Wyszło, że każdemu. Pokolenie chce naładować telefon, ostatnie pokolenie chce wyprowadzić się z domu. Nie chce nagrać TikToka. Jest dumny z siebie, że biega w kółko. Piłką czy to za czymkolwiek innym. Pokolenie kocha jagody, a jagód już nie ma. Pokolenie jest winą poprzedniego pokolenia i poprzedniego. Tematu, który rozpoczęłam kiedyś. Wojna jest w sposób delikatny. Po stronie prawdy, wiedzy. Z argumentami, jeżeli ich nie masz, to przyzwoliłeś. Filozofią od Teo. Rozumiesz? Nie nauczyliście dziecka niczego. I stać na tym polu jak takie zwierzątko ostatnie zostawione, opuszczone. Cokolwiek sobie zrobił, to mu zabraliście, zabieraliście, bo coś miał, bo jesteście świniami. To nie jest tak, że to doty- dotyka to chamstwo tylko mnie, tylko dotknęło całej cywilizacji. Jak stał, tak został bez niczego. Jak stał, tak został bez niczego. Ktoś śmierdził, dzielił się łupami. Mówiłam wam, że nie dotykam złota, gdyż tam czyjaś krew. I myślał, że nie widzi nikt. Nikt i nic nie widzi, bo nie ma nic. Bo jest tylko złoto po dole ziemskie, bo nikt z nim nie chciał rozmawiać. Przyglądał się jemu, jego złu. Ostatniego pokolenia wasi dziadziowie sobie kupili na kredycik, ten kredycik zostaje dla was. Ostatniego pokolenia. Każdy lubi brać nie swe. Powiedzcie mi, jak to mogło być, skoro w rządzie nikt nie myśli. Wtrącił, ale nie wypada. Ostatnie pokolenie Martuś jest wtedy, kiedy nie ma ty. I do kogoż miałbym przychodzić i w cóż bym miał się wtopić, jak nie w ciebie. Im częściej swoją bródkę, będę się czuła bezpieczniej.